Nieco ponad dwa lata temu nagrałem średnio pozytywną recenzję kamerki X trzy od firmy Insta trzysta sześćdziesiąt. Przy okazji obiecałem sobie, że nigdy nie wrócę do produktów od tej firmy, jednak jak widzicie, ciekawość wygrała. Z tego miejsca chciałbym również bardzo podziękować kolegom z GoHero za szybkie ogarnięcie kamerki, ponieważ miała ona swoją premierę w ostatni wtorek, a w ostatni piątek miałem ją już u siebie, więc zdążyłem ją zakupić przed wyjazdem. Zresztą jak sami zauważyliście, ten odcinek będzie wyjazdowy. Słuchajcie, tyle mojego przydługiego wstępu, zapraszam Was do obejrzenia tego materiału. Jak zwykle zaczynamy od ceny, która według mnie jest naprawdę ok. Do wyboru u chłopaków będziecie mieli tak zwanego Golasa. Jest wersja combo, są różnego rodzaju dedykowane akcesoria, jeżeli jednak komuś by to nie wystarczało, to wtedy odsyłam do strony producenta, tam jest do wyboru cała masa przeróżnych bundli, dedykowanych gadżetów i tak dalej. i tak dalej. Nowy model zaskoczył mnie w całkiem pozytywny sposób. Mamy nowy sensor, oczywiście razy dwa, który będzie się przekładał na lepszą jakość obrazka. Jest możliwość wymiany obiektywów, według mnie bardzo fajny patent, one są w ogóle wykonane ze szkła szafirowego, jednak jeżeli coś się z nimi stanie, to super, że możemy takiego bundla kupić i możemy je wymienić. Mamy osłonę na mikrofon, który okazał się całkiem przyjemnym zaskoczeniem, ponieważ działa on całkiem, całkiem, do tego zaraz też dojdziemy. Menu chyba zostało trochę odświeżone, w każdym bądź razie kamerka pracuje dużo szybciej, fakt faktem trochę się grzeje, ale na pewno działa to dużo płynniej. No i odświeżona aplikacja, która wreszcie wygląda jak należy, chociaż ma te takie tanie wstawki z różnymi tam promocjami. Jedyne, co się nie zmieniło w przypadku tej kamerki, to połączenie jej z selfie stickiem, ale to jest akurat na plus, ponieważ to firmie Insta trzysta sześćdziesiąt wychodziło od lat, czyli ten selfie stick nie jest widoczny, pod warunkiem, że pochodzi on od producenta. Jeżeli podepniecie jakiś inny produkt od jakiejś firmy konkurencyjnej, no to musicie się liczyć z tym, że on będzie widoczny. Ja tutaj dla przykładu podpiąłem sobie mini statyw, taki mini tripod od firmy Manfrotto, no jak sami zauważycie, no był on widoczny. Jeżeli zaś mówimy o samym sticku, no tutaj wszystko działa elegancko. Max, jakiego wyciągniecie z tej kamerki, to osiem K do trzydziestu klatek. Do wyboru macie również trzy profile kolorystyczne: Standard, Vivid i Flat. Jeżeli będzie Wam zależało na późniejszej edycji takiego materiału, będziecie chcieli z niego coś więcej wyciągnąć, no to sugeruję wybrać to trzecie rozwiązanie. W ogóle, jeżeli bylibyście zainteresowani, jak ja taką kamerkę u siebie ustawiłem, to możemy się również umówić tak, że przygotuję dla Was osobny materiał na ten temat. Jeżeli zaś mówimy o późniejszym eksporcie do załóżmy formatu szesnaście na dziewięć, to przyznaję, że wygląda to naprawdę bardzo, bardzo dobrze. To, co mnie trochę rozczarowało w tej kamerce, to dostęp do płaskiego profilu, ponieważ jest on dostępny w rozdzielczości pięć siedem K, tutaj maksa możecie wyciągnąć sześćdziesiąt klatek, więc z tego można już zrobić jakiś slow motion, jednak no, wolałbym tego loga mieć w osiem K. No ale okej, to jakoś jestem w stanie przeżyć i w ogóle, żeby logo odpalić na samym początku, musicie odpalić H D R, więc tutaj producent trochę przekombinował i średnio mi to leży, ale to można obejść, ponieważ możecie sobie stworzyć swój customowy profil i tutaj też muszę się przyczepić, bo niestety nazwy tych profili są dosyć ograniczone, jest ich dosyć mało. W przypadku takiego GoPro no to jest naprawdę super. Tutaj wydaje mi się, że producent musi to dopracować albo wypuścić jakiś update.
Kolejna bardzo istotna kwestia, no to ustawienie takiej kamerki, tu i znowu na chwilę do tego wrócę, ponieważ jeżeli chcielibyście ustawić poprawnie ekspozycja w przypadku loga jest to dosyć istotne, no to niestety nie zawsze da się to zrobić, ponieważ mamy kamerkę trzysta sześćdziesiąt, no i niestety prędkość migawki nie zawsze będzie ustawiona w prawidłowy sposób do klatkażu, ponieważ ona będzie wynosiła załóżmy jedną czterysetną sekundę albo nawet będzie to jeszcze wyższa wartość. Jakościowo materiał wygląda naprawdę ok. Wszystkie sample, które widzicie w tej recenzji, zostały wyeksportowane z poziomu desktopa, z poziomu dedykowanej aplikacji, która również chyba dostała delikatne odświeżenie, ponieważ jest tam kilka naprawdę ciekawych opcji. Też super jest to, że producent dał nam wreszcie możliwość eksportowania tych plików w nieco wyższej rozdzielczości, ponieważ w przypadku cztery K to było zazwyczaj ograniczone do tego trzy tysiące osiemset czterdzieści na dwa tysiące sto sześćdziesiąt. Tutaj możemy wyciągnąć nieco więcej, więc to jest akurat super. I też całkiem pozytywnie zaskoczyłem się, ponieważ na stronie producenta możecie pobrać luty dedykowane do tych kamerek. Do X pięć jest również lut, on jest akurat trochę przesadzony, więc tutaj trzeba będzie się suwakami pobawić. No ale jest to dostępne. Ewentualnie zachęcam do tego, żeby z poziomu czata G P T generować własne luty w rozszerzeniu Cube. Ja tak robię, polecam, macie materiał na tym kanale na ten temat. W gorszych warunkach oświetleniowych kamerka, umówmy się, radzi sobie różnie. Jeżeli pracujecie na trybie automatycznym, który reklamował producent, no to okej, ten obrazek jeszcze się wybroni, ale też pamiętajmy, że tutaj do wyboru mamy klatkaż, mamy do wyboru rozdzielczość i na tym się kończy. Oczywiście możecie to samo zrobić na manualu, tylko no umówmy się, nie zawsze Wam to wyjdzie. Ja się tym trochę pobawiłem, no i jak widzicie w gorszych warunkach oświetleniowych kamerka głupieje, obrazkiem telepie, no i umówmy się, no nie wygląda to najlepiej. Audio w przypadku tej kamerki wypada całkiem ok. Oczywiście tutaj musimy pamiętać o poprawnych ustawieniach, ale jeżeli zależałoby Wam na tym, żeby mówić bezpośrednio do kamerki, to sugeruję wybrać tą opcję, że mamy delikatną redukcję wiatru. Wtedy to naprawdę daje radę.
Jeżeli dobrze pamiętam, przy ostatniej recenzji produktów od firmy Insta trzysta sześćdziesiąt niektórym nie podobało się to, że testuję mikrofon jadąc na desce, no bo w końcu jeszcze wieje wiatr i nie wiadomo, czego się spodziewam. Jednak tutaj mam trochę większe oczekiwania, ponieważ mikrofon dostał swego rodzaju osłonę. Redukcja wiatru jest...
Następnie postanowiłem przetestować, jak kamerka poradzi sobie z mocniejszą redukcją wiatru, czy załóżmy z izolacją głosu, no i tutaj rezultaty już nie były takie wspaniałe, ale też umówmy się, tego się spodziewam. Zresztą, jeżeli komuś zależy na jak najlepszym audio, no to najrozsądniejszym rozwiązaniem jest zainwestowanie w mikrofon zewnętrzny. Czy to mówimy o mikrofonie od producenta, czy jakimkolwiek innym rozwiązaniu.
I na sam koniec została opcja, funkcja, która ma, że tak powiem, wyciągnąć to, co ja do Was mówię, ma się skupić na moim głosie, a ma wyciąć to, co się dzieje dookoła mnie. Wiatr cały czas wieje, więc tutaj naprawdę nie spodziewam się nie wiadomo czego, ale no, zaraz się przekonam.
Do wyboru mam jeszcze kilka trybów kreatywnych, których zbytnio nie testowałem, ponieważ nie jest to moja bajka. Za to bardzo interesowała mnie opcja trackingu. No i tutaj muszę przyznać, że z poziomu desktopa działa to naprawdę ok. Fajnie, że desktopowa aplikacja analizuje krok po kroku, klatka po klatce, co się dzieje na tym materiale. I bardzo ładnie mnie śledziła, więc to jest akurat na plus. Podsumowując, super, że Insta wreszcie się trochę poprawiła. Myślę, że wielu użytkowników kupi tą kamerkę z myślą, że będą jej używali na motocyklu, rowerze, desce, czy nawet do zwykłego zwiedzania, ponieważ sama idea nagrywania w trzysta sześćdziesiąt jest naprawdę bardzo fajna.
Jeżeli ktoś robi proste filmiki i składa je na smartfonie czy tablecie, to wydaje mi się, że w zupełności mu to styka i nie będzie potrzebował nic więcej. Ja traktuję to bardziej jako gadżet i też nie będę ukrywał, że już się nie mogę doczekać kamerki trzysta sześćdziesiąt od firmy D J I, czy załóżmy długo wyczekiwanego Maxa dwa, czy jak to firma GoPro będzie nazywała. Na sam koniec muszę tylko dodać jeszcze jedną istotną rzecz, a mianowicie w dalszym ciągu nie podoba mi się to, że firma Insta trzysta sześćdziesiąt płaci wielu twórcom za robienie pozytywnych recenzji, ponieważ no, ta kamerka ma swoje wady, ona nie jest idealna, a tutaj no, youtuberzy niestety mają ten brzydki zwyczaj, że zakrzywiają rzeczywistość. Słuchajcie, na dzisiaj to tyle. Wkrótce kolejne odcinki wyjazdowe i do zobaczenia.